Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z gry The Long Dark w trybie przetrwania. Już tutaj się wyspałam. Już się napiję, bo nie mamy wody. Pozostawiałam tutaj te narzędzia, bo mamy podwójnie. Niepotrzebnie by było je taszczyć. Dobra, coś się nie zapowiada za dobrze. No, świetnie. Ach, przyszłam tu w śnieżycy i będę wychodzić w śnieżycy. A nie. Zabiorę to tutaj tą kartkę z dziennika. Będę pisał, dopóki moje dłonie zdołają utrzymać pióro. Stara droga nie może być całkowicie zniszczona. Nie przyleciałem tu i z całą pewnością nie zmuszą mnie do powrotu drogą powietrzną. Niezależnie od tego, co się według nich dzieje. Okej. Więc mamy jakiegoś pilota tutaj. W sumie nie, bo on tutaj nie przyleciał, no to nie wiem. No i co my teraz zrobimy? Tutaj może wyciągnę broń. Teraz tak zdziwiłam, że mam 10 strzał, ale zapomniałam, że mam też te takie to jest ognia zrobione. O, możemy sobie je pod R zmieniać. W sumie mogę wystraszać wilki tym. No dobra, żeby się teraz nie zgubić. Ech. Dlaczego zawsze musi tak być? Przeważnie jak sobie włączam The Long Darka i wczytuję jakiś zapis z przetrwania, to pierwszą pogodę, jaką widzę, jest śnieżyca. No ja nie wiem, jak to będzie teraz. Jedziemy z powrotem. Chyba może lepiej było chodzić w nocy w tej zorzy. Przynajmniej coś było widać. Teraz znowu nic.
My fingers feel numb.
Tak, no i znowu marzniesz. Ech. Wydaje mi się, że dopiero się zaczęła ta śnieżyca. Bo nie słyszałam, jak Will spał. Nie słyszałam, żeby coś tam był jakiś wiatr większy. Że wydaje mi się, że dopiero co się zaczęła. Ech.
No dobra, gdzieś tu będzie chyba moja jaskinia. Może ją sobie sprawdzę.
Die if I don't warm up soon.
Ale nie umieraj, to nie o to chodzi. Będę mogła sobie tam trochę pospać. Pójdziemy chyba znowu w nocy. Bo nie ma lepszego wyjścia. To było tutaj? Nie widzę przez tę śnieżną zawieję. A, chyba nie. Tylko wydaje mi się, że jest bliżej tej śnieżycy, a to jest tak strasznie daleko. Się tak wydaje, że blisko. Znowu nic nie zobaczymy, jak wygląda to lotnisko. Ciągle tylko śnieżyce. Chyba gdzieś tutaj to powinno być. Tutaj. Mam nadzieję, że nie przyszłam, bo można ją przegapić w taką pogodę. Ale to nie udajemy się teraz do torfowiska. Muszę iść z powrotem. Mówię to jakoś, może jest tutaj gdzieś coś jeszcze na lotnisku, ale jakoś tego nie widziałam. No, naprawiłam to jedną, ten jeden nadajnik. No ale coś więcej by tu było. Też chyba tam na tej kartce pisało, gdzie ja jestem. Pisało, że jakieś tam nie na to niebieskie światełko w krótkofalówce jakieś, jak to się tam nazywało? O, nieznanego pochodzenia właśnie. Sygnały nieznanego pochodzenia. I że to jest właśnie w tych trudniejszych obszarach, w tej dolnej części. W sumie nie wiem, czy to jest dolna i górna część, czy może wszystko jest dolna. To nie było napisane, że jest w górnej. No to może wszystko jest dolna. A górna część Wyspy Wielkiego Niedźwiedzia będzie w The Long Dark 2. <laughs> O ile kiedyś wyjdzie. Ale myślę, że jak na razie to mamy bardzo dobrą grę. I można do niej dodawać Różne rzeczy. O, jest jaskinia. Świetnie, nie przeszłam. Wejdziemy, Will. Znowu się tam ogrzać. Myślę, że pośpię trochę, żeby może jakoś się zmieniła nam ta pogoda. Tutaj mamy tu nawet węgiel. No to tutaj dobra. O, i jakiś mieszkaniec.
What have we here?
O, toczek. O, sporo paliwa. No i jakoś też nie jest zła. Moja ten 1% tam posiada. Dobra, Will, to ja mam jakąś, no oczywiście, że nie mam. O, nawet się ogrzewasz, co? Pewnie zrobimy sobie ogień. Dobra. Tej kory nie chcę zużywać. Zrobimy sobie z patyków. Muszę ugotować sobie wodę. Dobra. Robimy ogień. Nie ma innego wyjścia. 75% jest dużo. <laughs> Muzyka nam tutaj robi napięcie, czy się uda, czy nie. No i się nie udało.
That didn't work.
Tak widzę, Will. <laughs> Psuj te zapałki, psuj. Ktoś musi. A. Okej. No to mamy. I teraz troszkę wody zrobię. Świetnie, mamy garnek, możemy zrobić wystarczającą ilość. O, to będzie godzina. Ile to się gotowało? 47, tu jakieś pół godziny później jeszcze. Tu trochę braknie. Tu mamy patyków trochę. Powinno wystarczyć chyba. Chociaż przeważnie śpi się 2 godziny. To może ustawię na 2 godziny. Ale ja już mam wyższy poziom gotowania. Raczej szybciej się to gotuje. Muszę rozwalić tą lampę. Ale ja mam w sumie pełną. Bo napełniłam sobie tym kanistrem. Zostawiłam go tam. Dobra, to pośpimy ile? No może z godzinę, bo już nie wiem ile czasu minęło. Trochę już się tam to gotuje.
Przynajmniej się ogrzał Will. 20 minut. Dobra, to szybko to podgrzejmy. Dobra, napij się. Tu mamy czystą wodę. Dobra, i wypiłeś pół litra. Dobra, może zrobię jeszcze litr. Godzinę znowu. Tak właśnie się zastanawiałam, kiedy zrobię sobie tą wodę, no to właśnie się trafiła ta okazja. Śnieżycy. Żeby się przejaśniło. To moje ognisko znikło. A. Ale się zdążyło gotować, dobra. Gdyby śnieżyca minęła. A. Jaki piękny dzień wyszedł. No w sumie już wieczór. Ale w końcu będzie coś widać. Dobra, tutaj z tego co wiemy, to nie ma wilków. Chyba żadnego po drodze nie spotkamy, bo tamten jeden, co nam przeszkadzał, to zginął. Choć nie zacinaj się na tych płytkach. Uch. Nie dysz tak, nie dysz tak, Will. No i teraz możemy sobie zobaczyć. I to jest taki tam rozległy teren. Tam byliśmy, widać tą wieżę. W sumie pewnie znalazłyby się jeszcze jakieś może bunkry nowe. Bo z tą częścią dodatku dodane zostały bunkry. Tylko że nie wiem, czy to przez tą krótkofalówkę jakoś się sygnały odbiera. Po prostu znajduje jak te kapsuły. Albo może to jakoś jest inaczej, no ale myślę, że powinno to też tak prowadzić, jakoś naprowadzać, bo duży teren jest. No to ciężko będzie gdzieś znaleźć to miejsce, gdzie jakiś bunkier leży.
Mam nadzieję, że to są takie, jak miała Astrid. Się tylko odkręca i nie potrzeba zorzy. No jeśli potrzeba, to w sumie też mogą być takie. I tak jeśli są właśnie na tą krótkofalówkę, to będziemy potrzebować zorzy, bo z tego co wiem, to ona nie działa teraz, tak? No właśnie. Bez zorzy nic nie zrobimy. Wiem, ale wolę zawsze mieć jakąś broń w pogotowiu. Nawet jeśli tutaj niczego nie ma. A zawsze się może trafić. Czasami jakiś zaplątany wilk, nie wiadomo skąd. Ciekawe, żeby tu były jakieś sygnały. Tu jest tak... Znowu się zmęczyłeś, Will. No bo tu mamy taką prostą drogę, tylko raczej... W sumie nie wiem, czy są tu jeszcze jakieś skróty, przejścia tajne, sekretne. No ja jeszcze nie miałam okazji tak dobrze zbadać tego lotniska. W sumie tam, gdzie byłam, to widzieliście filmika, które zrobiłam. Kiedy za daleko nie poszłam. Tam położenia tylko trzech domków, które tutaj niestety nie mamy zaznaczone. Okej, Will. Prosta droga do przodu. Szkoda, wolałabym, żeby były jakieś może krótsze, a bardziej skomplikowane. Żeby były jakieś przejścia, sekrety. No bo tutaj za wiele nie ma i no, idzie się do przodu. Też nie za wiele widać, bo z jednej strony góra, z drugiej strony góra. Takie tunele. Też może tam coś jest na przykład, o. Gdzieś by to prowadziło. Ciężko powiedzieć. O, może tutaj po tym drzewie się da. Chociaż nie wygląda, strasznie strome jest. Najbardziej podoba mi się tutaj taki domek. W sumie na tej mapce przejściowej, gdzie spaliśmy w tym domku z piecykiem, kominkiem bardziej.
Jest bardzo fajne. Fajnie się do niego dostaje. O. Bardzo podobają się takie rzeczy. Jest niby na widoku, ale trzeba troszkę pokombinować, żeby się tam dostać. Właśnie lubię takie rzeczy. Gdzie są dodawane. Ja bym chciała na przykład takich więcej. Jak będę tam przychodzić, to wam powiem, o co mi chodzi, bo może niektórzy nie znają mapy za dobrze. A ja też tutaj tych nazw nie pamiętam, bo jeszcze są w sumie nowe dla mnie. Tam przesiadkowa była. Jak to było z początku, to już nie wiem. Bardziej zapamiętuję teren i położenie niektórych miejsc niż te nazwy. Coś wygląda ciekawie. Na pewno do tych dębów można się dostać. Może tu jakieś skróty są? Wygląda, jakby po tym drzewie dało się tutaj przejść. To sprawdzimy to. Może odkryjemy jakieś fajne sekrety. O ile wejdę. Wejdziemy? Wejdziemy? Uuu, udało się. Okej. <laughs> Potem przejdę. Przejdę, ale to mam za nisko niestety. Okej. Tu ktoś pozbierał mi żołędzie. Jak to? Ciekawa sprawa. Will, zaznacz to miejsce. Ja tu wyjdę. O, to już jest właściwie to... O, przełęcz przesiadkowa. A, <laughs> to fajnie. Może tu jest jakiś skrót. No ale czy ja przejdę? A potem będzie mi raczej... Ten. Bo Will skakać nie może. Dobra, bo jeszcze spadnę. Willowi się coś porobi nogami, nie będzie mógł chodzić. Nie ryzykować, ale to wygląda ciekawe miejsce. Może da się jakoś przeskoczyć. Może kiedyś tam jeszcze posprawdzam. Dobra. O właśnie, jest przejście. <laughs> Zaraz przy wejściu do przełęczy. No właśnie tutaj jest taki ten domek, jak wspominałam wcześniej. W tym głównym, to jakaś stacja kolejowa jest. Ach, Will. Jakaś kopalnia jeszcze, w której nie byłam, tylko widziałam znaki, że tu są jakieś dotyczące kopalni. Gdzieś chyba musi być kopalnia.
I w sumie też była jakaś notatka, znalazłam gdzieś tam na lotnisku, no nie tutaj. Tutaj mamy akumulator.
Feels like a lot of gear.
Tak, wiele. Ale zostawmy go. Ach, dobra, sprawdzę. A nie było ich widać. Okej, dobra. Fajnie na przykład jakby w kopalniach trzeba było nosić właśnie te akumulatory, żeby uruchamiać coś.
I think I need to lay down.
Nie, Will, no. Idziemy z powrotem w sumie. I tu nasze drzewa żołędziowe. Okej, jesteśmy już z powrotem. Ja bym się przespała. Znowu iść po ciemku. No i ta mapka jest bardzo fajna. Też jeszcze wszystkiego tutaj nie oglądałam. Raczej tą trasę do lotniska, bo jak zwykle staram się jak najszybciej dostać i zobaczyć to lotnisko. A ta mapka też nie jest jakaś... To była... Nawet powiedziałabym, że bardzo fajna, bo ma właśnie ten domek. Jak dla mnie to już dwa plusy w górę daje. Bardzo fajne do zamieszkania miejsce. <laughs> No właśnie tutaj ten syp, co jest. Tam bardzo fajne. Fajnie to wymyślili. Nie tylko wchodzi się drzwiami, ale nie będę wam tam zdradzać. Może ktoś jeszcze nie wie. Dobra, tu w sumie... Wiem, że tutaj są jakieś jelenie, ale czy coś innego jeszcze tutaj żyje? Jakieś drapieżniki, jakieś niedźwiedzie. No w ogóle jeszcze nie byłam, nie zbadałam tak terenu dokładnie. Nie wiem, czy coś się tam znajduje ciekawego, czy nie. Teraz mamy przynajmniej jakąś pogodę. Nie, Will. Dlaczego się tak zmęczyłeś?
Ja nie wiem, czy to jest same bagna. Piszą moczary. O, to łania. Myślałam, że to łoś. Uch. <laughs> Sami się mogą zdarzyć. A niezłe by tu było miejsce na łosia. Może gdzieś tutaj jest. Jakiś. Sarnę w sumie mogłabym upolować. Ale czy nam jest ona potrzebna teraz? I wszystkie żołędzie żeście zjadły chyba. No widzę tam znowu odkopane. I co teraz? Uuu. To wygląda ciekawie. Widzicie te wielkie linie tam. Słupy. No patrz, jak mi wyjadły wszystkie żołędzie. No i jak ja będę kawę robić. Ciekawe, czy tam ta góra, Black Rock. To jest jakieś przejście. Gdzie mnie to zaprowadziło? Może gdzieś bliżej. Może się...
I'd lay down right here if I thought I'd ever wake up again.
Nie, nie ma tu miejsca do spania. Chcę tylko zobaczyć, co tu jest. Może te słupy to jakoś z Black Rock się łączą? To wygląda trochę jak ta góra. Wielka góra, czarna góra. Ciekawe, gdzie to by mnie zaprowadziło? Może to też jest teren tej przesiadkowej. Jak sobie tam zejść? Może... O, może jakoś z kopalni? No dobra, nie mogę już biegać. Will jest wykończony. Will, ty jesteś chory, czy jak tak szybko ci to spadło? No chyba nie ma żadnego zatrucia pokarmowego, żeby mu tak szybko spadało. Może dlatego, że mamy bardzo ciężki plecak. O, tu są te słupy. Może by to jakoś działało, gdyby się storza włączyło.
It's dusk, so night can't be far behind.
Powiedz już, za bardzo się martwisz. No, w sumie jesteś zmęczony, to byś chciał iść spać. Czy ja znajdę jakieś miejsce tutaj? Gdzie to prowadzi? Jakieś zerwane tutaj mamy linie. No, to taki mały teraz jest. Ciekawe. Może się łączy jakoś Blackrock. Chociaż jak tam mamy na mapce, to lotnisko i tutaj ta mapa to raczej są osobno narysowane. O, proszę bardzo, mamy zorze. Will. Może coś wyczaimy. Wydaje mi się, że tym radiem to zorze mamy co noc. Chciałabym się dowiedzieć bardzo, co to niebieskie znaczy. Coś tam szumi, ale nie wiem, teraz jak wejdziemy do tunelu, to raczej nie będziemy mieć odbioru. Potrzebujemy iść spać. Ciekawe, co to oznacza to niebieskie. Co to za dziwne, niezidentyfikowane sygnały. Nie, żadnych ukrytych kapsuł w pobliżu nie ma. Akurat musimy iść spać, Will, no. I to będzie... W sumie teraz możemy sobie trochę skrócić tą trasę. Okej. Myślałam, że coś zobaczymy. Ale jednak nie. Ale też tutaj działa.
Dobra, ale tutaj ten tunel przejdziemy już sobie w kolejnym odcinku. Niestety musimy tak chodzić teraz sami z powrotem i szukać. W sumie nie wiem, gdzie na tym torfowisku będzie cokolwiek. Także chyba tutaj gdzieś się prześpię. Mimo że jest zorza, to raczej będziemy spać. W sumie nie wiem, chyba już przejdę tutaj ten odcinek. Jak nic nie będzie się działo, to już gdzieś tam bliżej torfowiska będziemy. Chyba że będziecie chcieli, żebym nagrała całość i nie wycinała niczego. To raczej będziemy tak chodzić trochę po omacku. No, także może być różnie. Ale dobra, to tyle w tym odcinku. Ja tutaj śpiwór sobie położę. Żebym go zapisać.